Jo nie mieć twoja kefira, ja być tylko biała murzyn z Afryki. Ty powinna udać się do mego pachołka, która być w lasie. Što ty do mnie pagadi? Jo nie gawari paruski. Ja cię nie rozumieć, boś ty murzyn. Suka blać. Puta madre. Que pasa do mołdy to ty rozumieć. Mów do mnie po polsku albo zarżnę cię jak świnię latającą po dzikich pastwiskach u twojej starej. Wkurwiasz mnie już, giń ścierwo paskudne, jebany antilos z Palestyny. Ała to boli. Błagam, nie ubijaj mnie, idź po kefir do blachy, on jest w lesie. Ja jestem blacha, oddam ci twój kefir, lecz najpierw musisz odpowiedzieć na moją zagadkę, a brzmi ona tak: co to jest seks dwóch pedałów? Ba proste, obiad u mnie w domu. A teraz dawaj to szmaciarz i spierdalaj.